Jasno-niebieski, potężny gmach usytuowany w centrum Gdańska przy ulicy Długiej 44, na wprost od fontanny Neptuna, to Dwór Artusa. Dawniej był miejscem spotkań kupców gdańskich, ośrodkiem życia towarzyskiego, później giełdą, a obecnie jest to oddział Muzeum Gdańskiego. Pełni zarazem funkcję obiektu recepcyjnego miasta. Dwór Artusa nosi także miano najwspanialszego salonu dawnego Gdańska i jednego z najpiękniejszych wnętrz Europy. Nazwa budynku Curia Regis Artus, czyli Dwór Króla Artura, wzniesionego w latach 1348-1350, pojawiła się pierwszy raz w 1357 roku w miejskim zapisie o czynszu gruntowym. Wnętrze budynku składa się z jednej bardzo obszernej sali w stylu gotyckim, wyłożonej bogato zdobionymi boazeriami z fryzami o tematyce mitologicznej i historycznej. Mniejszej sali drewnianej oraz kilku mniejszych pomieszczeń na górnych kondygnacjach, w których obecnie można oglądać czasowe ekspozycje galerii malarstwa. Wystrój wnętrza dworu pełen jest nawiązań i kulturowych odwołań do legend i mitów zarówno antycznych, jak i średniowiecznych. Wrażenie bogactwa i przepychu uzupełniają bogato zdobione drewniane meble oraz liczne obrazy. Główną salę poza obrazami upiększają także przykuwające uwagę rzeźby, gobeliny, modele okrętów, zbroje rycerskie i tarcze herbowe. Na uwagę zasługuje również 11-metrowy piec o masie 13 ton, wyłożony 520 kaflami przedstawiającymi portrety najwybitniejszych władców europejskich, zarówno protestanckich, jak i katolickich. Najstarszym elementem wyposażenia sali jest rzeźba świętego Jerzego zabijającego smoka, datowana na 1481-87 rok. Najsłynniejsze obrazy, które możesz tu zobaczyć, to dzieła anonimowych artystów z końca XV wieku, zatytułowane Oblężenie Malborka, Okręt Kościoła i Orfeusz wśród zwierząt. Uwagę przykuwa też obraz Sąd Ostateczny pędzla Antona Mollera. Ten ostatni wywołał niegdyś liczne kontrowersje, gdyż artysta, posługując się scenerią Gdańska, podobno na dziele uwiecznił współczesne sobie osobistości jako postacie alegoryczne, takie jak Pycha czy Niewiara.
Obecnie we wnętrzach dworu Artusa podejmuje się najważniejszych przedstawicieli państw, w tym osobistości koronowane, a także wybitnych ludzi świata nauki i kultury. Te przepiękne wnętrza obok funkcji muzealnej pełnią także rolę recepcyjną na oficjalne uroczystości organizowane przez władze miasta, regionu, a nawet państwa, konferencyjną oraz kulturalną na koncerty, festiwale i wystawy okolicznościowe. Dla przykładu koszt wynajęcia wielkiej hali dworu Artusa na jeden dzień to około 5000 zł. Natomiast mniejszą salę, Sień Gdańską Dworu Artusa, można wynająć już za około 1400 zł dziennie. Jeszcze taniej, bo za około 840 zł można wynająć mniejszą, lecz równie piękną salę zimową. Podałam ceny z początku 2023 roku i nie odpowiadam za inflację. Dwory Artusa, nazywane tak na cześć legendarnego króla Artura, powstawały w całej średniowiecznej Europie. Początkowo w Anglii, później we Francji, Hiszpanii, Niemczech i stąd moda dotarła także do Polski. W Polsce mamy trzy, ten najsłynniejszy w Gdańsku, w Toruniu i w Elblągu. Zwiedzanie gdańskiego dworu zajęło mi około godziny, a bilet kosztował 22 zł.